This story came up because, and I told you last week my mother died, and I've got a picture of her.
Opowiadam o tym, bo w zeszłym tygodniu wspominałem, że moja matka nie żyje.
Somebody got this picture, and I looked at it last week, and it's a picture of my mother with the wombat.
Jest takie zdjęcie mojej matki z wombatem. Pokazywałem je ostatnio.
Now, the story behind that picture of my mother with a wombat was that every time I visited her from Australia, I brought her a little fluffy toy as a memento.
Historia tego zdjęcia jest taka, że za każdym razem, kiedy przyjeżdżałem do niej z Australii, przywoziłem maskotkę na pamiątkę.
The first time I went from here to London to visit my mother, we took a little kangaroo, like you get at the airport shops, nice and fluffy toy.
Za pierwszym razem, kiedy leciałem do niej do Londynu, zabrałem małego kangurka, którego kupiłem na lotnisku. To trochę kiczowate, ale kobiety lubią takie maskotki, a przynajmniej mojej mamie się podobała.
So my mother, when I left, could think, oh, that came from my son, Australian. Quiche, yes, but women love it. And <laughs> my mum loved it anyway. And so the next time, it obviously had to be a koala bear.
Potem kupiłem koalę.
After a koala bear, it was a platypus.
Potem dziobaka. Potem kukaburę.
After a platypus, I got a kookaburra.
A kiedy odwiedzałem mamę piąty raz, kupiłem wombata.
And the fifth Australian animal, which I brought on my fifth trip to see my mother from Australia, was a wombat.
Wombat był piąty.
Now, with that wombat, that was the fifth animal. And my mother had this mantel shelf, this shelf in the front room of her house where she put all the important knickknacks.
Moja mama miała taką półkę u siebie w domu, gdzie ustawiała wszystkie ważne drobiazgi.
And she already had on that mantel shelf the kangaroo, the koala, the platypus, and the kookaburra.
No i miała już na tej półce kangura, koalę, dziobaka i kukaburę.
And now she had a wombat to put on there.
A teraz miała jeszcze wombata. Ale na półce nie było już miejsca.
She couldn't fit it on. She tried to put it on, and a couple of the other animals fell off.
Kiedy próbowała upchnąć go na półce, kilka innych maskotek spadło.
So she spent about half an hour trying to balance all these animals on this small shelf.
Więc spędziła chyba z pół godziny, próbując zmieścić te wszystkie maskotki na tej małej półce.
And from that experience, I told her, why didn't you throw those other animals away?
Zapytałem, czemu nie wyrzucisz tych maskotek?
They've been there for years. Oh, no, I can't.
Stoją na tej półce od lat.
Oh, they're so nice.
Powiedziała, nie mogłabym tego zrobić.
They mean a lot to me.
Dużo dla mnie znaczą.
But it wasn't just the nice memories she had on the mantel shelf.
Na tej półce nie trzymała tylko pozytywnych wspomnień, ale też negatywne.
She also had the bad memories on the mantel shelf as well. The bills from the electric company, from the telephone company.
Rachunki za prąd i za telefon też tam były i one też spadały.
<laughs> They were also on the shelf there. And they fell off as well. And that gave me the simile of what stress is in life.
I tak samo działa stres.
You carry too many things in your mind at the same time.
Twój umysł przechowuje zbyt wiele rzeczy naraz.
There's too much stuff on your shelf.
Masz za dużo rzeczy na półce.
And you try and put something else in, and it just won't fit.
Próbujesz zmieścić coś jeszcze, ale po prostu nie ma na to miejsca.
Things fall off. When they fall off, that's called a nervous breakdown.
I rzeczy spadają. A kiedy spadają, to masz załamanie nerwowe.
<laughs> That means you get totally angry or depressed.
Czujesz złość albo wpadasz w depresję, bo nie możesz już nic więcej zmieścić w swoim umyśle.
You just can't fit anything more in your brain. And you know what that feels like?
Znacie to uczucie.
That is not the way to deal with stress.
To nie tak należy sobie radzić ze stresem.
Actually, that's not the way to deal with life.
Nie tak należy sobie radzić z życiem.
So just have one little animal on the shelf at a time.
Więc miej na półce jedną maskotkę.
It's called the present moment. Let go of all that past.
Uwolnij się od tej całej przeszłości.
You don't need to keep dealing with it.
Nie musisz się nią ciągle zajmować.
In your brain, there is something similar to my favorite button on the computer.
W twoim mózgu jest coś, co przypomina mój ulubiony przycisk na komputerze.
It's called the delete button.
Delete.
I love that delete button.
Uwielbiam delete. Najczęściej przyciskam właśnie ten klawisz.
I press that more than anything else. Somebody sends me an email, I'm not interested, delete.
Ktoś mówi coś, co mnie nie interesuje. Delete.
Oh, and then it's finished with, you don't have to answer it then. So free. And don't think, oh, well, aren't you supposed to answer all those emails people send you?
Czy nie powinienem odpowiedzieć na te wszystkie e-maile? Nie, ta osoba nie ma wystarczająco dużo dobrej kamy.
Say, no, that person didn't have enough good karma.
Delete.
Delete. It's all according to karma, so it's not nothing to do with me.
To nie o mnie chodzi. To wszystko przez tę kamę.
Delete.
Delete.
<laughs>